Apokalipsa zombie jest bliżej niż myślisz. W nogi! Sprawdź jeszcze więcej fajnych przepisów na kanale Pick a Trick. Subskrybuj, żeby skorzystać z przydatnych lifehacków i niezwykłych pomysłów. Kliknij link w opisie. Co to za hałas? Ktoś jest w kuchni. To nasza zombie Klementynka. Zgłodniałaś, kochana? Mam dla ciebie przysmak. To świeża i smaczna ręka. Roztop zieloną polewę czekoladową. Dodaj do niej płatki śniadaniowe w kształcie kulek. Włóż gumową rękawicę do szklanki i naciągnij ją na krawędź, żeby ułatwić sobie sprawę. Włóż masę do środka. Równomiernie rozprowadź ją w całej rękawicy. I włóż do lodówki, żeby zastygła. Delikatnie przetnij rękawicę i ściągnij ją z zastygłej masy. Uwolnij czekoladową dłoń. Uwielbiam palce, są takie chrupiące. Klementynko, co... Ludzie mają takie słabe nerwy, nie dadzą mi nawet nic przekąsić. Chodźmy, mój ludzki przyjacielu. Klementynka jest głodna. Uwielbiam ziemię, jest pyszna i odżywcza. Ben, chcesz trochę? Ale Ben nie popiera tej diety. Twoja strata! Klementynka jest zła na Bena, bo nie podziela jej gustu kulinarnego. Nie chcę z tobą gadać, człowieku. Ale Ben szybko poradzi sobie z tą sytuacją. Glizdy na talerzu to świetna przekąska dla zombie. Roztop frutellę w mikrofalówce przez 20 sekund. Ugnieć ją. Uformuj glizdę, kiedy masa ostygnie. Zrób wgniecenia wykałaczką do zębów. Odtwórz wzór glizdy. Wyłóż kilka robali na talerz. Moje ukochane glizdy, pycha! Ben, dobra robota! Ben nie poddaje się, cały czas próbuje oferować zombie ludzkie jedzenie. Cały czas próbuje dać Klementynce słodycze. Fuj, ale ohyda! Soczyste oczy to zupełnie co innego. Zobacz, Ben, moje oko do ciebie mruga. Włóż ciasto biszkoptowe do blendera. Uformuj kulkę i włóż do lodówki. Włóż drewniany patyczek do czekoladowej polewy i wciśnij go w kulkę, kiedy stwardnieje. Włóż całe ciasteczko do białej polewy.
Pomaluj je różnymi kolorami polewy, żeby wyglądało jak oko. Zrób kilka oczu o różnych kolorach. Fuj, mam alergię na gałki oczne. No co ty, to tylko ciastko. Nieźle. I jest pyszne. Mam jeszcze kilka. Super, to oczy naszych wrogów. O nie! Zombie atakuje Bena tasakiem w jego własnym domu. Apokalipsa zombie już się zaczęła. Hej, Benny, co z tobą? Ten tasak jest jadalny, nie zrobi ci krzywdy. Rozwałkuj gotowe ciasto na pierniczki. Wytnij tasak według szablonu. Wypiecz go przez 15 do 20 minut w 180 stopniach. Roztop niebieską polewę czekoladową. Dodaj kropelkę czarnego barwnika spożywczego, żeby otrzymać odpowiedni odcień. Pomaluj ostrze tasaka. Uff, czasem widzę dziwne rzeczy. Klementynka nigdy nie zrobi mi krzywdy. Zjedz tasak i zapomnij o swoich koszmarach. Jest słodki. Nauka jest ciężka. Mózg Bena za chwilę przestanie pracować. Zombie spieszą mu na ratunek. Zjedz świeży mózg i od razu będziesz mądrzejszy. Roztop 100 gramów pianek w mikrofalówce przez 30 sekund. Dodaj 55 gramów wiórek kokosowych i 70 gramów roztopionej białej polewy czekoladowej. Dodaj czerwony barwnik spożywczy do masy. Poczekaj, aż masa ostygnie i uformuj jedną część w kulkę. Delikatnie spłaszcz ją na talerzu i podziel na pół wykałaczką. Zroluj drugą część w cienkie rurki i uformuj fałdki mózgowe. Przymocuj je do podstawy. Właśnie tego potrzebujesz. Mózgowa przekąska to wypróbowana metoda na zwiększenie twojego IQ. Wow, jest pyszny! Ben zaczyna super szybko rozwiązywać zagadnienia. Siła jego mózgu się podwoiła i stał się niesamowicie mądry. Ben ma bukiet dla swojej przyjaciółki. Jest martwy, przerażający i powyginany. Właśnie takie lubi najbardziej. Klementynka będzie zadowolona, to jej ulubione kwiaty. A nasza zombie przygotowała dla Bena niespodziankę. To słodka babeczka pozagrobowa.
Uformuj grób z czekoladowej polewy na pergaminie. Dodaj napis. Zrób rękę z zielonej polewy. Zrób dwie dziurki w czekoladowej babeczce. Gdy ręka i grobowiec zastygną, włóż je w dziurki. Ta babeczka wygląda trochę śmiertelnie, ale i tak jest przepyszna. Ben zniszczył słodki grobowiec. Nie zostawił ani kawałka dla swojej zombie przyjaciółki. Jest taki łapczywy. Klementynko, zgadnij, w której ręce mam przekąskę. To świeże zęby z wapniem. Niesamowite! Przetnij długą żelową rurkę i wyciągnij z niej nadzienie. Zroluj je i uformuj ząb. Zrób nacięcie i powstanie korzeń zęba. Zrób dużo takich zębów. Włóż je do plastikowego pudełka. Dodaj etykietkę. Klementynka uwielbia chrupać zęby. Są smaczniejsze niż grzanki. Benowi brakuje tylko kilku zębów. Zjadłam zęby mojego najlepszego przyjaciela? Hej, to był tylko żart, nabrałaś się. Zombie czuje ofiarę. Gdzie jest? O, tutaj, pod kanapą. To ręcznie wybrane i smaczne kości. Podziel białego wafelka na pół. Przytnij kąty i zrób nacięcie z jednej strony. Połącz dwa wafelki za pomocą białej czekoladowej polewy. Dołącz wycięte części na obu końcach. Skopiuj kształt kości. Pomaluj całość białą polewą. Dopasuj kształt nożem, kiedy polewa zastygnie. Nie ma nic lepszego niż kość goleniowa. Nie dotykaj, jest moja. Klementynko, łap piłkę. Ha, tak łatwo jest odwrócić uwagę zombie. A kości są pyszne.
Ben chce zrobić przyjaciółce psikusa. Ten ludzki koktajl jest taki smaczny. Pycha! Zblenduj jedną brzoskwinię, 100 gramów malin i czerwony barwnik spożywczy. Zrób smoothie. Wlej do kubka. Przyczep etykietkę zombie. Jest pyszny. Hej, Ben, co z tobą? To tylko żart. To efekt uboczny smoothie zombie. Sprawdźmy nasz refleks. Benny, łap! Nie dam się nabrać. Chociaż chodź do mnie, piłeczko. To był całkiem smaczny człowiek. Podobały Ci się nasze pomysły na jedzenie w stylu zombie? Daj nam znać poniżej, które przysmaki przygotujesz dla siebie i swojej zombie przyjaciółki. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych przepisów w stylu zombie od Troom Troom.